Tak. E, dzisiaj jest bardzo, bardzo ważny dzień, wiecie? Dzisiaj mamy bardzo ważny dzień. Przyjechał do nas specjalny teatr na specjalne zamówienie dla najwspa- do najwspanialszego przedszkola, do Akademii pod Czereśnią. I słuchajcie, i naprawdę będzie się odbywało tutaj coś wspaniałego specjalnie dla was. Tylko jest taka prośba, żeby wszyscy dobrze oglądali, żebyście się dobrze bawili. Chodź, Karolku, chodź, kochanie, tutaj, chodź z przodu, chodź, będziesz widział. Za chwileczkę zaprosimy aktorów prawdziwych, a was proszę o przygotowanie dobrze oczu i uszu, tak? Żeby oczy dobrze widziały, a uszy dobrze słyszały. No to już za chwileczkę oddam was tutaj do tajemniczy kraj i świat bajki, dobrze? Posłuchajcie, to tak jak na tej wycieczce o krasnoludkach, pamiętacie jak byliśmy? I jak krasnoludki przychodziły tam, także tutaj też mogą być jakieś krasnoludki się pojawić. Także bądźcie gotowi. Tylko pamiętajcie, że krasnoludki lubiły, jak jest? A jak się wołało krasnoludki, pamiętacie? Jeszcze raz spróbujcie. Jeszcze raz spróbujcie zawołać krasnoludki. Słuchajcie, chyba widzę jakieś krasnoludki. Wiecie co? Posłuchajcie, to będzie bajka o Śnieżce i siedmiu krasnoludkach. Życzę wam miłego oglądania.
Pani dyrektor?
Już? Nie
Spokojnie przyjdą krasnoludy.
O nie. A brawa jak dobry.
Witajcie w naszej bajce, słońca gra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje głodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie.
Dawno, dawno temu, za siedmioma rzekami, za siedmioma górami stał piękny i ogromny zamek. Mieszkał w nim dobry i mądry król z żoną i z córeczką, którą ze względu na jej białą skórę wszyscy nazywali Śnieżką. Niestety, dobra królowa zmarła, a król ożenił się z piękną, lecz okrutną i złą królową, która dbała tylko o swój wygląd. Nowa królowa nienawidziła Śnieżki za jej urodę, dobre serce i przy każdej okazji jej dokuczała.
Podejdź tu do mnie, córko kochana. Cieszę się ogromnie, że przyszłaś dziś do mnie. Powiedz mi, aniele, jak w lesie, przyjaciele?
Ojcze ukochany, w lesie pięknie. Listki, zajączki, ptaszki śpiewają. Wszyscy jak mogą wiosnę witają.
Radość w królestwie, choć król nieszczęśliwy. Nowa królowa mnie oszukała. Ona ma serce zimne jak skała. Tylko jej w głowie szale i bale. Ale o nas nie myśli wcale.
Królowa całe dnie spędzała na strojeniu się i pielęgnowaniu swojej urody. Codziennie siadała przed zaczarowanym lustrem i pytała.
Lustereczko moje, pytam się codziennie, czy jest ktoś na świecie piękniejszy ode mnie?
O królowo piękna jak róży kwiat, swą urodą zachwycasz świat.
Pewnego dnia królowa jak zwykle zapytała.
Lustereczko moje, pytam się codziennie, czy jest ktoś na świecie piękniejszy ode mnie?
Piękna jesteś, królowo, jak gwiazdka na niebie, ale Śnieżka tysiąc razy piękniejsza jest od ciebie.
W wielki gniew popadła królowa. Ze złości chciała zbić lustro, ale się powstrzymała, bo przyszedł jej do głowy straszny i podstępny pomysł.
Zawsze byłam najpiękniejsza, najmądrzejsza, najsilniejsza. Lecz uroda Śnieżki rośnie, obserwuję to zazdrośnie. Lustereczko mi nie kłamie, zawsze kiedy patrzę na nie. Odpowiada na pytania, prawdę mówi bez wahania. Niech myśliwy Śnieżkę zgładzi, w gęsty las ją zaprowadzi. Niech się piekła otworzą i Śnieżkę pochłoną. Jutro nim wstanie dzień, ujrzę ją zgładzoną. Myśliwy, myśliwy, wzywam cię!
Witaj, jaśnie pani.
Weźmiesz Śnieżkę w las głęboki, gęsty, ciemny i szeroki. Tam jej serce przebij nożem, a ja skarbiec swój otworzę.
Zrobię tak, jak pani każe, muszę minąć tylko strażę. W lesie pośród wilków wycia pozostawię ją bez życia.
Cóż miał zrobić biedny myśliwy? Oszukał Śnieżkę, że ma dla niej niespodziankę i poprowadził w ciemny, gęsty las.
Czy mi pan nareszcie zdradzi, dokąd dzisiaj mnie prowadzi? Chyba zaraz się rozpłaczę. Kiedy znowu dom zobaczę?
Królowa mi cię kazała zabić, Śnieżko mała. Nie da nigdy na to zgody, byś była większej urody. Śnieżko, za lasami znajdziesz domek z krasnalami. Idź przed siebie dalej drogą, niech zwierzęta ci pomogą. Nie wracaj nigdy do zamku, bo tam ci grozi śmiertelne niebezpieczeństwo. Do widzenia. Biedna dziewczyna błąkała się po lesie. Bała się każdego szelestu liści, każdej złamanej gałązki. Szła i szła. Spotykała po drodze leśne zwierzęta, ale żadne nie uczyniło jej krzywdy. Kiedy była bardzo zmęczona i przestraszona, zawołała.
Leśni bracia, wołam was, przeprowadźcie mnie przez las. Nie ma końca tej podróży. Cóż ja widzę? Dom nieduży. Może w nim odpocznę sobie. Jeśli wejdę, dobrze zrobię.
W domku było wszystko malutkie, ale czyste i przytulne. Stał tam stół nakryty białym obrusem, na którym było siedem miseczek, a przy każdej miseczce była mała łyżka, widelec, nóż i kubeczek. Pod ścianami stało siedem małych łóżeczek. Zmęczona i głodna Śnieżka zjadła z jednej miseczki trochę kaszy, a z każdego kubka upiła trochę mleka, ponieważ nie chciała zjeść wszystkiego z jednego nakrycia. Potem rozejrzała się, gdzie mogłaby się położyć. Wypróbowała kolejno wszystkie łóżka, ale jedno było za krótkie, drugie za wąskie, a trzecie za twarde. Położyła się więc na podłodze. Skuliła się i natychmiast usnęła wyczerpana. Tymczasem na dworze ściemniło się, a do domku wrócili jego mieszkańcy, siedmiu krasnoludów. Wrócili z pracy.
My jesteśmy krasnoludki, hopsa, sa, hopsa, sa, pod grzywkami nasze Hopsa, hopsa, sa. Jemy mrówki, żabie łapki, oj tak, tak, oj tak, tak. A na głowach krasne czapki, to nasz, to nasz znak. Gdy ktoś błądzi, to trąbimy tru, tu, tu, tru, tu, tu. Gdy ktoś silny, to uśpimy lu, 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 lu. Gdy ktoś krzywdzi krasnoludka, ajajaj, ajajaj, to zapłacze niezabudka.
Hej ho, hej ho, do domu by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho.
Stójcie, stójcie, bracia krasnoludki. Ktoś podeptał nam jagódki. Dziwne ślady są na drodze. Ktoś śpi u nas na podłodze.
Panna śliczna, jak śnieg biała, sama lasem wędrowała.
Już się budzi, czy ją znacie? Witaj, witaj w naszej chacie.
Skąd przychodzisz, czy się dowiem?
Zaraz wszystko wam opowiem. Mam macochę, czarownicę, zła, okrutna zazdrośnica. Wczoraj się nieszczęście stało, jej lusterko powiedziało, że piękniejsza jestem ja. Wiecie, jaka była zła? Chciała życie moje skrócić.
Ty nie możesz do niej wrócić. Będziesz mieszkać u nas w domu. Nie otwieraj drzwi nikomu.
Nie wiem, jak się wam odwdzięczę. Może w domu was wyręczę. Chętnie obiad ugotuję i posprzątam, poceruję.
Przez cały czas Śnieżka była w domu krasnoludów. Robiła porządki, gotowała, cerowała zadarte kurtki i spodnie. Krasnoludki wychodziły rano do pracy szukać rudych kruszców złota i drogich kamieni.
Ona się wreszcie dowie dzięki zaczarowanemu zwierciadłu, że żyjesz.
Może znów spróbować cię zabić. Nie otwieraj drzwi nikomu, gdy nas nie ma w domu. Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho.
Tymczasem królowa żyła na zamku pewna, że po śmierci Śnieżki jest znów najpiękniejsza na całym świecie. Kiedyś jednak spytała lustra.
Zwierciadełko moje, pytam się codziennie, czy ktoś jest na świecie piękniejszy ode mnie?
Królowo, jesteś piękna jak gwiazda na niebie, lecz najpiękniejsza jest Śnieżka, która w chatce z krasnoludkami mieszka.
Zła królowa zaczęła całymi dniami i nocami zastanawiać się, jak się pozbyć Śnieżki. Wreszcie przyszedł jej do głowy pomysł. Wysłała myśliwego, aby kupił kosz najpiękniejszych jabłek.
Myśliwy! Myśliwy!
Witaj, jaśnie pani, przynoszę kosz jabłek, o który prosiłaś. Gdy wrócił, wybrała najładniejsze i przy pomocy czarów
Abracadabra, hokus pokus!
zatruła połowę. Potem przebrała się za biedną staruszkę i ruszyła w drogę do chatki krasnoludków.
Któż po leśnej idzie dróżce? Muszę pomóc tej staruszce.
Jabłka na targ niosę, zjedz, kochana, jedno proszę. Ha! Ugryzłaś, to trucizna! Muszę uciec, by krasnale nie spotkały mnie tu wcale.
Gdy wieczorem krasnoludki wróciły do domu, znalazły Śnieżkę leżącą na podłodze bez oznak życia.
Śnieżko, biedna Śnieżka. To uwierzy, jak zerwany kwiatek leży. Może ją obudzić
Pomóżcie nam obudzić Śnieżkę!
Zawołajmy razem.
Śnieżko, Śnieżko, obudź się! Śnieżko, Śnieżko, obudź się!
A może głośniej zawołacie, co? Zawołajcie głośno!
Śnieżko, Śnieżko, obudź się! Nie. Nie bój się trujące jabłko.
Słyszę konie. Jedzie książę.
Patrzcie, chwycił ją za ręce. Dziwne mi się to wydaje. Nie do wiary, ona wstaje. Czy zakochał się w panience?
A więc prysnął czar zaklęcia. Pokochała Śnieżka księcia. Czarownica bez swej mocy krąży gdzieś po lesie w nocy. No i dobrze, niech jej władza nigdy więcej nie przeszkadza.
Królu, prośbę swą zanoszę i o rękę Śnieżki proszę.
Witaj, witaj, córko miła. Ach, nadeszła więc ta chwila. Już cię nigdy nie zostawię, a wam dwojgu błogosławię.
Odbyło się huczne wesele Śnieżki z księciem, na które zostały zaproszone wszystkie krasnoludki, dworzani, dworzani i poddani. A w sercu królowej zagościły dobro i miłość.
Wszystkie klaszczemy. Leje łzy, lalki płacz, misiek zły. On już się śmieje, nosek mu drży. Jeszcze Wyschły łzy, niebo rozjaśnia się samo. Mały uśmiech jak tęcza, już dobrze mamo. Wszystkie dzieci nasze są. Kasia, Michael, Małgosia, John. Na serca dnie mają swój dom. Ukryj im serca jak drzwi. Wszystkie dzieci nasze są. Borys, Wojtek, Marysia, Tom. Niech małe sny spełnią się dziś. Ty śpiewaj marzenia, a świat będzie nasz. Rozumiem nowy ten, czy tam lęk, czy tam śmiech. Nuty nie kłamią, zgubił z nich klucz. Otwórz ich i śmiało z naszych słów. Ważny jest serca alfabet, ciepły uśmiech jak słownik. Jesteśmy razem, Dzieci nasze są. Kasia, Majka, Małgosia, John. A serca dwie mają swój dom. Serca jak
Ale gaduły! Gaduły! Gaduły!
Dziękujemy za to przedstawienie. Mamy nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy i życzymy dużo zdrowia.
Ale nie wstajemy, jeszcze dzieci siadają. Siadają jeszcze dzieci.
Ja będę
Dziękujemy!
Jeszcze raz, słuchajcie, wielkie brawa dla naszych artystów. Serdecznie dziękujemy. A my bardzo chcieliśmy podziękować pani dyrektor za wsparcie, bez której nie dalibyśmy rady. Bardzo dziękuję.
Ale dzieci siadają jeszcze, siadają.
Dziękujemy.
Siadajcie.